Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym haulu, kolejnym haulu mierzonym. I tym razem mamy Sinsay i mamy Sheina. Także będzie dzisiaj miks mierzonych ym, rzeczy z dwóch sklepów, także zostańcie koniecznie ze mną. Zacznę najpierw od pokazania rzeczy. Zaczynając, słuchajcie, właśnie od Sinsaya, to zacznę od rzeczy, które mam na sobie. Pierwsza rzecz to jest taki zwykły, klasyczny t-shirt, tylko w kolorze brązowym. Mój jest w rozmiarze L, ma taki bardzo luźny krój. Ja sobie ją, to, ten t-shirt wrzuciłam w spódnicę do środka. Myślę, żeby sobie zamówić go jeszcze w mniejszym rozmiarze. On jest tutaj taki wywinięty. I drugą rzeczą jest, słuchajcie, ta spódnica. Ja bardzo teraz się polubiłam ze spódnicami. To jest czarna, taka satynowa spódnica, taka siedem ósmych. Ja Wam zaraz ją pokażę na dole, jak ona wygląda. Czarna, bardzo klasyczna, tutaj na gumce. Też w sumie wysokością w stanie można sobie regulować trochę też jej po prostu długość. Także pokażę Wam teraz, jak ona wygląda. Bluzka. I ona jest, tutaj się, właśnie to jest taka, ani, to jest taka bardzo gorzka, jak gdyby czekolada, ciemniejsza od tej, bo tu macie przyrównanie z czarnym. Także ona jest taka bardzo ciemna, gorzka czekolada. I fajne ma takie, zobaczcie, na jedno ramię. Ona kosztowała trzydzieści złotych. Linki oczywiście do tych wszystkich rzeczy z Sinsaya znajdziecie na dole w opisie pod filmem. Zaglądajcie koniecznie. Także taka elastyczna bluzeczka. Później będę ją mierzyła. Dużo czekoladowych rzeczy. Teraz są, słuchajcie, leginsy flare, czyli takie leginsy dzwony. Moje są w rozmiarze X L i ja chciałabym mieć z nich L, bo one są mi trochę za duże, ale powiem Wam, że no już ich nie ma w L-kach. Byłam też stacjonarnie w kilku sklepach, na stronie też ich nie ma w L-kach, no i po prostu ja sobie zostawię te X L-ki. I co mogę, słuchajcie, o nich powiedzieć, to to, że one są bardzo długie, także jeżeli jesteście wysokimi dziewczynami, to będą dla Was super. Jeżeli jesteście niskie, no to trzeba dać do skrócenia. Boję się, że po skróceniu one stracą swoją tą formę tego właśnie dzwonka na dole. No ale zobaczymy. No muszę je skrócić, bo one są, słuchajcie, no pomimo naprawdę wysokiego, mega wysokiego stanu, to one są bardzo, bardzo długie. Patrząc nawet teraz tak, to sięgają mi aż do samego po prostu palca, jak tak zrobię, wiecie, stopę na prężę. No są po prostu bardzo długie. Także dzwony czekoladowe. Kolejna brązowa rzecz, spódnica. W ogóle ta spódnica i ta spódnica była z działu wyprzedaży. Tutaj jest taka bardziej klasyczna, bawełniana, z rozporkiem z boku. Też ona jest mi duża, bo to jest X L, a jest po prostu jakaś taka luźna. Tutaj ma takie marszczenie na brzuchu, zobaczcie.
Ale właśnie ona kosztowała jakoś bardzo niedużo, także zostawię ją sobie, zaraz też ją z czymś zestawię. I ostatnie rzeczy z tego zamówienia to są rzeczy dla mojego starszego syna. Taki po prostu t-shirt. Na, ja kupowałam ten t-shirt na sto pięćdziesiąt osiem z takimi pleckami. Dwupak spodni. Szare i czarne. Też Wam wrzucę linki do tych spodni, jakbyście też szukały teraz dla dzieci. Już Wam od razu powiem, czy tak są ocieplone, ale nie bardzo, nie bardzo grube. Są takie akurat może właśnie na jesień w sumie. Z czarnymi dodatkami szare i te po prostu są całe czarne. Takie dresowe. Dobra, przechodzimy do Sheina. W Sheinie ostatnio też dużo zamówiłam. Już idzie do mnie też kolejne zamówienie, także jeżeli będziecie chciały, żebym też Wam to nagrała, zostawcie koniecznie kciuka, subskrypcję, no i napiszcie to w komentarzu. Dwie pary butów, słuchajcie, zamówiłam. Pierwsze, takie bordowe, adidaski, bardzo ładne, leciutkie, powiem Wam. Tutaj jest trzydzieści dziewięć, bo tam po prostu z reguły ja się kieruję rozmiarówką na stronie, jaka jest podana. Także to są pierwsze, zaraz będziemy je mierzyć. To jest druga para butów. To są takie bardzo jasno-beżowe, te zamszowe mokasyny w takim jasno-beżowym kolorze. I tutaj też mam rozmiar trzydzieści dziewięć, oj, odkleiło mi się to i się klei. I one są w ogóle bardzo lekkie. Jak je założyłam, to aż dziwnie się w nich czułam, bo są takie, takie lekkie. Zobaczymy, jak będą się mi sprawdzały. Kolejna rzecz to, zobaczcie, taka mała torebeczka w takich akurat kolorach. Ona występuje w bardzo, bardzo wielu kolorach. I byłam do niej tak, co do niej taka zdziwiona, bo myślałam, że ona przyjdzie taka, wiecie, cienka, sztywna, a ona jest taka mięciutka. Wiadomo, to nie jest torba pojemna, ale bardzo podoba mi się, jak teraz wyglądają właśnie te takie mniejsze torebeczki na telefon i ten mały portfelik wystarczy, plus do tego jeszcze ewentualnie jakaś pomadka. Także taka torebeczka. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o akcesorium, to jest czapka z daszkiem bordowa. Dużo mam w tym sezonie czekoladowych rzeczy. To, co zamówiłam jeszcze, to prawie wszystko jest już czekoladowe i na razie chyba wystarczy. Może jeszcze coś właśnie bordowego, ewentualnie czarnego. Jeżeli jesteśmy już przy kolorze borda, to jest taka, słuchajcie, bardzo fajna jesienna kurtka. W końcu znalazłam taką dla siebie chyba idealną kurtkę na jesień. I to jest bordo, ale Przyrównując do tej czapki, to to jest oczywiście śliwka, to jest bordo. I bardzo żałuję, że nie jest to bordo, bo ja wolę bordo. No ale ona mi się bardzo podoba, jest bardzo twarzowa. Jest taki bezrękawnik. To jest krótki, czekoladowy bezrękawnik, właśnie bardziej do takiego stylu sportowego. Ja to widzę do leginsów, jakichś takich wysokich sneakersów. Myślę, że będzie mega wyglądał. Jeszcze pewnie sobie zamówię albo właśnie czarno, y, albo brązową czapkę z daszkiem, chociaż ja w ogóle, słuchajcie, nie chodzę w czapkach z daszkiem, ale one tak mi się teraz zaczęły podobać jako taki element modowy, że no już na, na wiosnę miałam jedną, rzadko ją nosiłam, bo rzadko, ale czasami ją tam nosiłam. Ta już mi się bardzo fajnie też w ogóle na plaży sprawdziła. Bardzo lubię taki ten college'owy styl, bardzo mi się podoba. Czyli też taka koszula wyciągnięta ze swetra. Tutaj mam właśnie brązowe takie leginsy, ale takie typowo bardziej sportowe. Muszę sobie jeszcze zamówić takie bardziej śliskie do chodzenia mm, po domu, chociaż w tych też pewnie będę chodziła po domu. No one są tutaj z tym push-upem. Tak się prezentują. Zaraz sobie to razem zestawimy. Ostatnia rzecz to jest torba. Jest, słuchajcie, ta torba w bardzo teraz modnym kroju, zobaczcie. Czekoladowa, z ekoskóry. Ona jest tutaj zapinana tylko na taki zatrzask. Tutaj też są jeszcze takie magnesy, które łapią. I mamy tak, dłuższe ramionczka, żeby sobie założyć tak, albo krótsze, żeby sobie właśnie nosić o tak w ten sposób to, to, tą torebkę. Ja co do tej torebki powiem Wam szczerze, nie jestem przekonana po prostu, także ja nie wiem, czy tą torebkę sobie zostawię, czy ja ją po prostu odeślę, bo nie wiem, czy ona jest do końca w moim stylu i chyba bym wolała, żeby była ona jednak zamszowa niż z ekoskóry. Także nad torebką się jeszcze zastanawiam, a teraz lecę przymierzać resztę rzeczy, będę sobie je miksowała. Kolejna stylówka to jest dalej ta sama bluzeczka. Na, założyłam, zobaczcie, właśnie te leginsy. Yy, założyłam właśnie teraz te leginsy. No one są takie na mnie no luźne i musiałam je sobie o tutaj trochę podciągnąć, żeby długość ich była dobra. Zaraz Wam zniżę na dół, jak to wygląda. Ale tutaj macie w niskiej cenie i leginsy, i ten t-shirt, i stylówka gotowa.
No i dobra, mamy ten piękny long z odkrytym, zobaczcie, ramionkiem. Właśnie z tą brązową spódnicą. Ją też fajnie można było sobie połączyć z czarną jakąś bluzką. Mi się już nie chciało iść po tą na przykład, którą też mam włódkę z Sinsaya, bo też ona by do tego pięknie właśnie wyglądała. Tutaj sobie dałam do tego tą, toreb-, tą torebeczkę i te moje panterkowe sandały, one są również z Sheina. Ja mam tylko nadzieję, że oświetlenie tutaj nie będzie najgorsze, dlatego że musiałam dzisiaj po prostu nagrywać tu i że tutaj też będzie ok oświetlenie, że będzie dobrze też widać kolorki. No i mamy to ostatnie sportowe już połączenie. Bluzkę sobie zostawiłam na razie tą, ale też ta brązowa spoko. To są, słuchajcie, te leginsy. Leginsy mam w rozmiarze L. Kamizelka. Taka pod szyję, taka krótsza. Ona tutaj też ma jeszcze gumeczki ściągające. Założyłam też te bordowe buty, także na pewno zaraz Wam pokażę. Czapeczka czy do rozpuszczonych, czy do związanych. Taki właśnie jesienny już sportowy styl, czyli to jest taki mój styl, powiem Wam szczerze, najbardziej codzienny, tak? To jest mój taki najbardziej codzienny właśnie styl. Do, do tego może zamiast tych leginsów jakieś bardziej takie gładkie i właśnie na przykład ta bordowa kurtka, co może też Wam zaraz założę. Najpierw zniżę się i pokażę Wam butki. Tutaj do tego też myślę, że będzie spoko pasowała ta malutka torebeczka, nawet taki, słuchajcie, luźny outfitik na po prostu spacerek. Dajcie jak zwykle oczywiście znać, która stylówka była Waszą ulubioną stylówką. Czy nagrywać Wam więcej tego właśnie kontentu, czyli Sinsay, Shein. To są ostatnio moje dwa top sklepy. Zobaczymy, jak z jakością będzie właśnie z tych rzeczy z Sheina, bo wcześniej nie miałam zbyt wiele. A teraz trochę też właśnie ciuchów się u mnie pojawiło z tego Sheina. Także to tyle. Pamiętajcie o kciuku, o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no i o komentarzu. Pa!